Witam Was dzisiaj serdecznie na następnym filmiku z cyklu Porady dla kobiet dojrzałych. Mam dzisiaj ze sobą kilka rekwizytów, bo będę mówiła o sukienkach. Sukienki stały się obecnie bardziej modne, częściej je nosimy i tak naprawdę wydaje nam się, że w zasadzie byleby nam się sukienka podobała, byleby miała fajny fason, e, jakieś takie wzory, kolor i w zasadzie możemy ją na siebie zakładać i nosić. E, to jest mylne spostrzeżenie, dlatego że jeśli chodzi o sukienki, akurat bardzo ważne jest dobranie fasonu do, odpowied- do swojej figury. Ja wyróżnię dwie figury, takie podstawowe, jabłko i gruszka. Wiadomo, że jabłko nie ma talii i ma tutaj zwiększoną objętość. Natomiast gruszka ma talię, tak jak klepsydra podobnie. I w zależności od tego, jaką tą figurę mamy, tak w uproszczeniu oczywiście, bo reszta jest w mojej książce Dojrzała Elegancja, którą wydałam trzy lata temu. Więc to jest w uproszczeniu, ale pokażę Wam fasony sukienek, które są dobre dla poszczególnych figur. Otóż, jeżeli jesteśmy klepsydrą, to możemy nosić sukienki, które mają odciętą talię, nawet taką w gumkę, prawda? I wtedy podkreśla nam to talię. Tutaj ta sukienka ładnie się rozszerza do dołu i wszystko jest ok, ale tylko pod warunkiem, jeżeli mamy zaznaczoną talię. Natomiast jeżeli mamy tutaj, jesteśmy jabłkiem i nie mamy talii, to niestety na taką sukienkę nie możemy sobie pozwolić. Część stylistek uważa, że wtedy najlepiej jest podnieść talię tutaj wyżej i wtedy ten brzuch się ukryje. Nic mylne, bardziej mylnego. To jest zła porada, dlatego że to jeszcze bardziej tą część tutaj, tą partię ciała powiększa. Mało tego, dostanie takiej sukienki z odciętym karczkiem naprawdę jest bardzo trudne. Ewentualnie można w sklepach ciążowych kupić taką sukienkę i najczęściej ona jest w gwiazdki albo w jakieś, nie wiem, kwiatki i tak dalej. Natomiast zobaczcie, że taka sukienka właśnie z odciętym karczkiem, o jak ta, tutaj u, u, jeszcze bardziej e, uwydatnia nam tutaj tą część brzucha. Więc nie polecam tego typu porad i nie polecam tego typu sukienki. No chyba że jesteśmy przepiękną klepsydrą, która może sobie na taką sukienkę położy, pozwolić.
Następna sprawa. Jeżeli mamy wystający brzuch i nie posiadamy talii, to też wcale nie jest dobra sukienka, która jest całkiem prosta w fasonie. Prosty fason. Dlatego, że jeżeli ona będzie tutaj w szerokości naszego brzucha dobra, to będzie za szeroka w ramionach. Jeżeli w ramionach będzie dobra, to będzie zbyt wąska w brzuchu. Więc zastanówcie się nad tym, bo to wcale nie jest dobry fason. Podobnie taki fason takiej sukienki, która jeszcze ma tutaj zakładki, jeszcze bardziej uwypukla. O, proszę zobaczcie tutaj. Z tyłu to te zakładki mogą być, ale jeżeli one są z przodu, to jeszcze bardziej taka sukienka obciska nam brzuch. A jeżeli nie obciska, to najczęściej jest za szeroka tutaj w ramionach. Więc ten fason dla jabłek absolutnie odpada. A jakie fasony są dobre? Najlepszym fasonem, który w zasadzie jest bardzo dobry dla wszystkich figur, to jest fason sukienki w literę A. To jest sukienka, która od góry do dołu się poszerza. Ona może mieć nawet cięcie z tyłu i zaszewki, ale tylko z tyłu. Natomiast tutaj z przodu, jak widzicie, ona jest w literkę A. To jest najlepszy fason sukienki dla osób, które nie posiadają talii i również dla osób, które mają nieco więcej ciałka. Następna sukienka, która jest bardzo dobra, to jest tego typu. Proszę, zobaczcie. Też ona jest w literę A i tu dodatkowo jeszcze ma taki, takie jakby o zakrycie z przodu. Ma taki fason i wtedy ona idealnie po prostu ten brzuch nam właściwie nie zakrywa, tylko ukrywa, można powiedzieć. Także i proszę, z tyłu też są zaszewki, też są cięcia, które wyszczuplają i sprawiają optyczne wrażenie, że jesteśmy szczuplejsze. No i na koniec sukienka, moja ulubiona zresztą sukienka, która ma taki fason, jak widzicie, też jest litera A, na dole jeszcze falbanka. Też fajnie to wygląda, bo to się nie opiera na brzuchu. Tu jeszcze dodatkowo takie falbaniaste rękawki. I też to jest bardzo dobry fason dla osób, które mają brzuszki. No i moja ulubiona sukienka, zobaczcie. To jest sukienka, która dodatkowo jeszcze, ona nie jest odcięta, ona dodatkowo też poszerza się w literkę A.
Jeszcze do tego ma takie bufiaste rękawki. Ponieważ ja mam wąskie ramiona, to bufki też tutaj są jak najbardziej wskazane. Tu jest takie fajne wiązanie. Jestem bardzo zadowolona z tej sukienki. To moja ulubiona obecnie sukienka. Mam nadzieję, że mój krótki wykład Wam się podobał. Zapraszam na następny filmik już po moim urlopie, czyli w drugiej połowie września. Serdecznie Was pozdrawiam i żegnam. Pa, pa!